No siemanko, dzień dobry. Piękny dzień. A my lecimy dzisiaj na wyspę hvar. To podobno jedna z fajniejszych wysp tutaj. W ogóle na świecie. No zobaczymy, sprawdzimy. Wolałbym wieczorem tą wyspę zwiedzać, no ale te promy jakoś tak dziwnie chodzą. Jedziemy do miejscowości Drvenik. A lecimy z Drvenika, bo jest trochę taniej niż ze Splitu. No i no to jest nasz sposób na oszczędzenie. Pewnie wydamy na paliwo trochę więcej, ale za to i tak chcemy ten hvar przejechać w tą i z powrotem, więc może to będzie sposób. Patrzcie, kotełek dorobił się własnego talerzyka. Zjadł sobie i sobie już tutaj siedzi, o. Cześć kotełku mały. Cześć kochana. Dzień dobry. A wczoraj kotełka jaszczurka chyba ugryzła, bo widzieliśmy, nagle zaczęła krzyczeć. Patrzymy, macha łapką i przy łapce jest jaszczurka przyczepiona. Nie wiedziałem nawet, że jaszczurki tak potrafią. Aha, tu boli? Tutaj boli, tu cię dziabła, co? Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy szybciuteńko, żeby zdążyć na prom. No dobra, dojechaliśmy. Przed nami, zobaczcie, dwa samochody. Tutaj stoi już prom. Idziemy zobaczyć, gdzie bilet kupić, bo jeszcze nie mamy biletu. Wydawało nam się, że będzie więcej aut, no ale w sumie maj, może dlatego. Natomiast prom jest niewielki, no wejdzie na niego może z 10 samochodów. Także ciekawe jak będzie, jak będziemy wracali. Słuchajcie, to było zabawne. Właśnie spotkałem jasnowidza. Nie wiedziałem, gdzie kupić bilety. Podchodzę do człowieka, ale jeszcze nic nie powiedziałem, a on już mi powiedział, <laughs> gdzie iść. Także jasnowidz.
Stoisz, ustawiłeś się na prom, więc widzisz, że chce, idziesz jak głupek, nie wiesz co, podchodzisz do niego, no to już wie, o co chodzi, no.
Czyli nie jasnowidz.
Nie.
To myślny. O, teraz wam pokażę, zobaczcie. No ten prom to za duży nie jest. No już do Świnoujścia jest większy. Także no tu za dużo aut nie wejdzie. Ile? 4 pasy ma. Mniej więcej raz, dwa, trzy, cztery auta może wejdą. No, z 16 aut wejdzie. Zobaczcie, tak wygląda Drvenik. Też mamy tutaj te piękne górki. Kurczę, taka ładna była pogoda, jak wstaliśmy. A teraz jest pochmurnie. Miejmy nadzieję, że się jeszcze raz pogodzi. Szkoda, że słońce nie ma. A tutaj jest... Tu się kupuje bilety. Widzicie? Tu gdzie ta kolejka. I pani coś w żółtym załatwia. Wiecie co, powiem wam, że ten Drvenik jest martwy. Jest bardzo malutki. Niewiele tu jest właściwie. Zobaczcie, za 20 minut prom odpływa, a zobaczcie, ile aut się narobiło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12 już. Zobaczymy, czy wszyscy wiadą. Zobaczcie, kupiliśmy bilety. 142 kuny w jedną stronę, 142 kuny w drugą stronę. Czyli zobaczcie, tam ile wychodziło. Tu nas wyszło 280 kun, a tam ile nas wyszło?
A ja?
250 za samo auto mieliśmy zapłacić.
A ja?
Tak, tam 250 w ogóle za same auto, w jedną stronę, nie?
Tak. Czyli 500 kun by było za auto w dwie strony. I plus 40 kun za każdą osobę, czyli 160 kun razy 2, no to masz
Tak.
To ma jakieś nadzienie?
280, tak?
Słuchajcie, no tam łącznie wychodziło 400 kun w jedną stronę, 400 kun w drugą stronę, a tu mamy 142 kuny.
Więcej.
Więc jest znacznie taniej tutaj z Drvenika niż ze Splitu. Zobaczcie, jeszcze taka ciężarówka czekała, wjeżdża na prom. Także zaraz się okaże, że ta ciężarówka sama pół promu zajmie.
Druga ciężarówka.
O, zobaczcie, tu stanęliśmy, wjeżdżają kolejne samochody. Także jak widzicie, kilka samochodów czeka w kolejce, nie dajcie się zmylić, bo tutaj na przykład ciężarówka cała z kamieniami czekała i ona zajęła pół promu. Ostatnia ta cysterna wjechała, tam jeszcze ktoś dojeżdża. I powiem wam szczerze, że się wszyscy zmieścili ci, co stali, łącznie z tą cysterną i z tym samochodem z kamieniami. Zobaczcie tutaj, jak ten Drvenik wygląda. Bardzo malutka, taka kameralna ta miejscowość jest. Trochę wieje jak to na promie i pełnym morzu. Futerko mam na mikrofonie, zobaczymy, jak to będzie słychać. Czyli tak, 5 linii po 5 pasów wchodzi na ten prom.
Ciężarówka z kamieniami i cysterna, rozumiesz, no to już w ogóle masakra.
Także 25 samochodów jest mniej, bo są te dwie ciężarówki.
No, ale słuchaj, nie najlepsze to jest to, że nie poszłam tutaj do ubikacji.
Jedna ciężarówka za 3 samochody robi. Troszkę o wyspie Hvar, więc wyspa Hvar jest najsłoneczniejszą wyspą w Chorwacji.
Słuchaj, no nie, wzięłam i wiesz, w ogóle, a jutro no po prostu, żebyś zobaczysz ten film, bo po prostu powiem ci, że
Tam jest chyba z 280 dni w ogóle słonecznych. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie jeden z tych dni, bo tutaj na brzegu nie ma, no teraz właśnie wychodzi słońce, ale nie było słońca, także zobaczymy. Piszą, że na Hvarze jest mnóstwo willi takich bogatych szlachciców, ponieważ ta wyspa była zawsze taką mekką bogatej turystyki i jest turystycznym takim regionem od właściwie lat 50. XIX wieku. No ale zobaczymy, czy znajdziemy chociaż jedną taką willę. Podobno jest tam dużo lawendy, nie spodziewamy się o tej porze roku, bo skoro w Splicie ta lawenda, tak, w Splicie ta lawenda nie kwitła, to nie spodziewam się, żeby tutaj kwitła.
lawendy się spodziewałeś, bo nie
Powiem wam, że zwykle mam chorobę morską, ale tym razem jakoś w ogóle nic. To bardzo stabilnie ten prom płynie. Chodź Maciek, idziemy do auta. Chodź, chodź, chodź.
Mam tatę.
Bo zaraz, bo nie wyjedziemy stąd jeszcze.
A, nie. Chcę być tu. Tu. Nie, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie, nie chcę włączyć.
Ej, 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 nie mogę wyłączyć.
Nie, nie włączaj, proszę.
Daj mi. Ale musimy do auta iść.
Chcę, no to pokażemy drogę do auta.
No ale na razie siebie pokazuję. Czekaj, zleci ze schodów.
No i to dobrze.
No to jedziemy już po Hvarze. Słuchajcie, Chorwaci mają takie powiedzenie, obyś zginął na drogach Hvaru. I powiem wam tak, no te drogi są kręte bardzo, co prawda, są wąskie, no ale w porównaniu do Biokowa, no to jest, to dobrze się jedzie, no. No słuchajcie, po półtora godziny dojechaliśmy do miejscowości Hvar. Strasznie wolno się jedzie, bo ta droga jest bardzo wąska, jest bardzo dużo zakrętów, ale zobaczcie, właśnie wjeżdżamy do Hvaru. Witajcie na wyspie Hvar i w mieście Hvar. Za mną twierdza, 21 stopni jest. Zastanawiam się, czy w bluzie iść, czy nie, trochę wieje. Myślę, że wezmę ze sobą bluzę, bo może gdybyśmy weszli na tą twierdzę, to tam będzie już może być zimno. No i zaraz wam pokażemy to miasteczko. Mamy 12:30. Na powrót z Hvaru do promu jest półtora godziny, więc no co, no o 6 jest prom, więc najpóźniej będziemy musieli tak 16:30, nawet 16:20 zacząć wracać. Mama myśli, że wrócimy tym o 21:00. Wolałbym nie ryzykować na ostatni prom. No zobaczymy. Tutaj dorwaliśmy jakąś piękną roślinę. Bladego pojęcia nie wiem, co to jest.
I są tutaj
Jak ktoś wie, dajcie znać, ale piękna.
To jest to, co my mamy. To jest fręgila czy coś takiego czerwona, my mamy taką białą na ogrodzie. Tylko że jest trochę u nas inna.
No słuchajcie, ruszyliśmy w stronę tego miasteczka i powiem wam, że jest grubo. Znaczy pięknie. Warstwowo, domy kamienne z czerwonymi dachami. Już jest ładnie. Wow. Wow, zobaczcie. Zobaczcie. Tutaj, co tutaj jest. Ale czad to miasteczko jest. Tutaj w ogóle coś stoi jakieś takie dziwnego. Co tu sprzedają? Tutaj można dostać niezłe kary za co? Za chodzenie w bikini. Tak, albo za alkohol. O kurczę. Powiem wam, że jest pięknie. Oczywiście brakuje tutaj żyjących kafejek jeszcze. Zakładam, że latem i bez koronawirusa one są, ale słońce daje tak, nie? Gdzie na Hvarze to tutaj właściwie od 6000 lat mniej więcej żyje. Słuchajcie, tutaj sobie Grecy zakładali osady różnego rodzaju i w pewnym momencie tubylcy, którzy tutaj mieszkają, tą osadę podbili i potem Grecy wezwali, starożytni Grecy, całą flotę tutaj, żeby to odbić. A w knajpkach siedzą ludzie. Ale pięknie tu jest, słuchajcie, no po prostu no rewelacja, Hvar jest śliczny. Ciekawe, jak to wygląda wieczorem. Musi być cudownie. Zobaczcie, to jest taka mała marinka po prostu. Na takie malutkie łódki.
A te palmy, a jakie olbrzymie.
Ile zrób mi zdjęcie?
Powiem wam tak. Tutaj mamy coś takiego, co się nazywa arsenal. I tutaj budowano łodzie weneckie. Jakby taka fabryka łodzi weneckich tu była. Tu mamy lodżię z XVII bodajże, czy z XVIII wieku, jeszcze też za Wenetów zbudowaną. Na górze jest twierdza hiszpańska. I naprawdę piękny port, piękny jest. One poszły do toalety, ja na nich czekam i powiem wam szczerze, jest 21 stopni, ale słońce daje i jest bardzo gorąco, naprawdę. Słuchajcie, spróbujmy wejść w te wąskie uliczki tutaj. Na pewno będzie chłodniej, ale nie wiem, czy akurat tutaj. No, udało nam się znaleźć jakąś fajną uliczkę. Wszystko kamienne, słuchajcie, wszystko kamienne. No po prostu kamienne, wąskie uliczki, jak kochacie, to Hvar jest chyba najlepszym miejscem na to.
Ale jeszcze mało roślinności jest.
Tak, trochę więcej pnączy by się przydało. Ale też nie mają gdzie rosnąć, bo zobaczcie, wszystko wybrukowane. No i dużo schodów. A tutaj ktoś ma taras nad uliczką. Słuchajcie, a tu na szczycie, jak się wejdzie schodami na samą górę w tym miasteczku, jest taka brama, taka kaplica i tu jest cmentarz. Na samym szczycie nad miasteczkiem. O, zobaczcie, ta kaplica nazywa się Cerkiew Świętego Mikołaja z XV wieku. Wiecie co, no taka kaplica, no nie ma jakiejś super historii, żeby ją tu opowiadać. Po prostu <laughs> robiła za ten cmentarz przez wiele lat. No jedyny taki event w jej historii to, że tam została zniszczona i potem odbudowana. No ale przejdźmy do tej lodży może z powrotem, tam parę fajnych rzeczy wam jeszcze powiem.
Będzie książę musiał iść najwyższej.
Babcię chcemy tutaj umiejscowić, żeby babcia tu mieszkała. Kupimy jej domek na najwyższej wieży, w najwyższej komnacie i umieścimy tu babcię. A najlepiej obie. Zobaczcie, tu jest biblioteka, taka ławka, taka piękna krata i tam książki widać.
Myślę, że to jest
Zajrzymy. Widzicie bibliotekę?
miejsce, chodź. Tutaj jest miejsce archeologiczne. Znaczy,
Aha, wykopaliska archeologiczne. Zobaczcie, jak wyglądają w ten sposób. I coś odkryli. Szorują, słychać. A tutaj, zobaczcie, suszy się pranie czyjeś. A tu zobaczcie, mamy kolejną piękną uliczkę. To już z drugiej strony tego placu, ale ten komin, on jest krzywy. On się zaraz na was zrypie.
No i tu zobaczcie, takie mamy schody. One chyba na tą twierdzę ciągną. Mama sprawdza, ile ta twierdza kosztuje i ile to trwa. Słuchajcie, jest już prawie druga, więc nie wejdziemy na tą twierdzę. Po prostu nie mamy tyle czasu, a chcemy jeszcze pojechać do...
A już zaliczyliśmy dwie w Chorwacji.
Tak, już zaliczyliśmy dwie, a chcemy pojechać do Starego Gradu jeszcze. I jeszcze dwie miejscowości zahaczyć.
A ja chcę zjeść loda.
Chcemy też gdzieś coś, no chapnąć jakiegoś loda czy coś. No to wszystko potrwa, musimy na szóstą być, a tam półtora godziny się wraca na ten prom.
Ja uważam, że możemy być na ósmą.
Mama chce pojechać, popłynąć tym ostatnim o 9:00. Ale ja mam takie wątpliwości, że jak się okaże, że jesteśmy 26 w kolejce, 25 tylko wejdzie, no to co zrobisz wtedy, tak?
Ty masz zawsze czarny.
Ja mam zawsze czarne wizje, mama zawsze optymistyczna, no ale nic, zobaczymy.
Tak może być.
Słuchajcie, a teraz wam opowiem o tej lodzi.
Ale tak może być.
Więc ta lodzia już w średniowieczu była znana, tu był kiedyś sąd i tu były różne eventy, się odbywały. No teraz to jest używane jako spa, kawiarnia i też na jakieś eventy, aczkolwiek jak widzicie zremontowane. A jeszcze wam pokażę stąd to stare miasteczko tak wygląda. No tam jest trochę chodzenia po schodach, ale generalnie ślicznie się prezentuje. Słyszycie ten szum? I tutaj ten port, naprawdę piękny. O, oho, oho, mama kolejną roślinkę dorwała, której nie znamy i nie mamy w domu. Co to jest, mama?
No jest to jakby, no moim zdaniem jakiś typ
Można to jeść?
Ktoś wie?
aloesu.
Ale ładna.
Moim zdaniem to jest typ aloesu.
Zobaczcie pomarańcze.
Pomarańczowy nie.
Olek, tu wyżej wejdziemy, to na twierdzę dojdziemy.
No to chciałeś go...
Najwyżej o 9:00 wrócimy. Szukaliśmy tej cerkwi Świętego Marka, no ale wyszliśmy gdzieś i nie wiem gdzie teraz. Tutaj mamy widok na tą twierdzę. Ona jest jednak kawałek drogi. Nie wiem, ja jeszcze spróbuję. O, mama znalazła kościół. Super. Uwaga, uwaga, tu gdzieś jest. No jest, zobaczcie, ta piękna wieża kościoła Świętego Marka, cerkwi Świętego Marka. I jakiś śliczny widok, faktycznie, zobaczcie. Ale rewelacja, widok na Hvar. Zobaczcie, teraz tu idziemy nad drzewkiem pomarańczowym, a nade mną wiszą pomarańcze. Kocham pomarańcze. Widzicie, tu jest ta cerkiew, ale nie ma wejścia. Zobacz, mama, pnączy ci brakowało. A tu są piękne pnącza. Ale śliczne, grubo rosną. To w ogóle kolczasty jest, zobaczcie. Jakie kolce wielkie. Zobaczcie, a tutaj jest lew. I tych lwów tu znajdziecie bardzo dużo, ponieważ tutaj Wenetowie panowali wiele lat. I te lwy to zwykle właśnie są symbolem Wenecji. Lecimy na łeb na szyję, po prostu mając parę godzin tylko. Jeden dzień na Hvarze. Coś się sprowadza do paru godzin, nie da się wszystkiego zwiedzić tak, jakbyśmy chcieli dokładnie wejść w każdą uliczkę, w każdy zaułek, usiąść w restauracji, loda sobie jakiegoś kupić. No nie da się, po prostu trzeba lecieć. No trudno, pokażę wam tyle, ile nam się dzisiaj uda zwiedzić.
No i jesteśmy na tej hiszpańskiej fortecy. Dojechaliśmy tutaj, okazało się, że da się tutaj podjechać autem. Więc doszliśmy do wniosku, dobra, jak da się podjechać autem, to nie stracimy tyle czasu. Podjedziemy. Pokażemy wam tą fortecę, tak tutaj jest bliska i widok z tej fortecy, natomiast nie będziemy jej zwiedzali. Już zwiedzaliśmy dwie fortece podczas tego wyjazdu. No mamy troszeczkę dość. Jak widzicie, lwy weneckie nadal są. I tutaj mamy piękny widok na Hvar. No miejsce jest śliczne, nie?
Jakbyś tam stanął, to by było bardzo...
Takie ujęcie tutaj na fortecę. A tu z drugiej strony za mną, zaraz zobaczycie. Tutaj jest tarasik z leżaczkami.
Czemu mnie zostawiliście tam?
Można sobie poleżeć.
Hejo!
Co się stało?
Zostawili nas w aucie i nie wiedzieliśmy, co zrobić, bo chcieliśmy...
I zostawiliście otwarte auto i se poszliście, nie?
Julę tam zostawiła.
A wiesz, dlaczego zostałeś w aucie?
Stojąco.
Ponieważ tempo, w jakim wychodzisz, trwa tyle, ile my obejdziemy tutaj dookoła i wrócimy, a ty dopiero wyjdziesz z auta.
Wszystko to jest film.
I widzicie, tak się chodzi z Maćkiem. Spieszymy się, rozumiesz, bo no nie damy rady całej wyspy z Maciek tutaj zwiedzić, no.
Po prostu życie mi się to laguje.
No Maćkowi się życie zlagowało.
<laughs>
Jeszcze podejdziemy do wejścia, pokażę wam ceny chociaż biletów tutaj na tą fortecę. Mama gdzieś sprawdziła, że 40 kun, ale nie wiadomo, czy to aktualne. O, tutaj widać, jak forteca wygląda.
Dodatek Jula nie mógł brać tego podpachania.
Słuchajcie, chyba jednak wejdziemy na tą fortecę. Tak, wahaliśmy się, wahaliśmy się i w końcu zdecydowaliśmy.
Jula. Nie mogę wejść w automat.
Ja powiem wam tak, <laughs> no nikt nie stał tam przy kasie, więc po prostu weszliśmy.
Powiem wam bajkę.
No opowiedz nam bajkę.
Podpalić fajnie.
No, taka bajka, że naprawdę jest tak pięknie. I nic więcej nie potrafię w żaden temat.
A, Maciek, Maciek, zobacz, jaka armata. Czyli co, mówisz, że tu taka sucha fosa jest, tak? Zobaczcie, niby z taką pozostałością mostku.
Myślę, że mogła być kładka rozkładana, co nie?
Kładki. A tu są jakieś herby.
Domu Hvar.
Gryffindor.
Jak ktoś się zna na herbach,
Hufflepuff.
to napiszcie cokolwiek tutaj o któryś z tych herbów. O smok? Zobaczcie, tu smok jest nawet. Słuchajcie, to się nazywa Hiszpańska Forteca, dlatego, że przy jej budowie pracowali hiszpańscy inżynierowie.
To jest piękny widok.
No to wchodzimy.
Czy ja już tam byłam? To było oszustwo wołanie?
Budowa tej twierdzy zakończyła się w latach 1570 coś. Pierwsze wzmianki jeszcze pochodzą 300 lat wcześniej. I ta twierdza bardzo ważną rolę odgrywała podczas obrony przed atakami wojsk osmańskich. No ta twierdza jest niewielka, ale obroniła tutaj mieszkańców przed atakami Turków.
Tak, ale była za mała i dlatego potem zrobili z niej więzienie i coś tam znowu.
Tak, potem więzienie. Miała też pecha, słuchajcie, piorun w nią po prostu trafił.
Jednego
I co? No i potem trzeba było ją odbudować. Natomiast no fajna jest generalnie, bo nie jest taka zniszczona. Jesteśmy przy tej armacie. Maciek, ładujesz się do lufy?
Co?
Ładujesz się do lufy?
Jak?
No ty się władujesz, a ja wystrzelę, co? A co ty myślisz, że ja bym go do lufy wpuścił?
Ale ty nie rozumiesz, on zaraz będzie na to wchodził, zaraz coś nam zarysowało.
Widzicie, jak się chodzi z Maćkiem. Ciągły niepokój, że na coś nie wejdzie. Dobra, jeszcze taki zaułek tutaj mamy. I to wszystko, jeśli chodzi o tą twierdzę.
Więzienie.
Aha, tutaj tak, prison jeszcze.
O, to tam.
Jeszcze mama idzie w należne miejsce jej.
A nie moje?
Twoje też.
Jej.
Do więzienia?
A? Dokładnie.
Kradniemy teraz, okradamy ten. Dziś.
Uwaga na głowy! Julia, to jest niebezpiecznie.
Okej. A ja?
Jezu, wiecie co?
Ale schody strome, nie?
Ale w ogóle zobacz, to jest naprawdę prawdziwe, na pewno tutaj były filmy kręcone. Poczekajcie, bo muszę na idzie.
Ładne to więzienie. No tu to mógłbym siedzieć.
No, z widokiem, okno z widokiem na morze.
No.
No, taki widoczek.
Ej, chcę zobaczyć.
O nie, nie idę.
Cela.
Ty, ale tutaj...
Ej, dajcie ktoś się tu wysika.
Nie no. Chociaż zapach miał.
Kolejna cela.
Jaki taki.
A nie, tutaj jest takie urządzenie. A tak byś sobie siedział w takim czymś, zobacz. Jak na Malcie.
Co?
Jak ktoś nie widział naszego filmu o torturach na Malcie, to zobaczcie, Maciek w czymś takim właśnie był.
Ja nie widziałem. <laughs> Nie obejrzało się było, przepraszam.
To dobrze. Słuchajcie, taka refleksja jeszcze z tym więzieniem, przynajmniej oni nie narzekali na upał, bo tu jest naprawdę chłodno i wietrznie. Śmiałem się ze mnie, że powiedziałem wietrznie, ale tu jest przeciąg po prostu. A oni teraz się śmieją, że pewnie tu ludzie siedzieli wiecznie.
Mamo,
40 kun niby, ale my nic nie zapłaciliśmy. Mama...
40 kur powiedziałeś.
40 kun. My nic nie zapłaciliśmy. Mama mówi, że ona uparła się, żeby tu wejść. No dobra, niech będzie, że to mamy zasługa.